Witamy Państwa na tym meczu towarzyskim. Dariusz Szpakowski wraz ze mną na komentatorskim stanowisku Jacek Laskowski.
W sparingach reprezentacji selekcjonerzy często testują nowych piłkarzy lub alternatywną taktykę. Zobaczmy, czym nas dzisiaj zaskoczą.
W dzisiejszym spotkaniu Anglicy zagrają przeciwko spalonym. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. A oto dzisiejszy skład reprezentacji Anglii. Zagrają systemem pięć trzy dwa. Układ z pięcioma obrońcami to bezpieczna opcja.
Raczej tak, ale część zadań w środku pola także będzie należała do defensorów. Pomocnicy będą z kolei musieli włączać się w działania w okolicach pola karnego rywali razem z parą napastników.
Ustawienie drużyny przyjezdnych na Państwa ekranach. Czy będzie prowadzenie? Tak jest, gol, ależ tutaj się zrobiło ciekawie.
To mógł być kluczowy moment spotkania. Teraz rywale będą musieli się przegrupować, zagrać zupełnie inną piłkę.
Popatrzmy, jak znakomicie wykończył tę akcję.
Zrobił to z prawdziwym kunsztem. Pięknie.
Gra wznowiona, Anglia prowadzi.
Goal for the host, number twenty, Dele Alli.
Brooks. Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie? Wybijają teraz do przodu. Raheem Sterling. Blisko już do bramki. Jess Sterling musi to trafić. I mamy rzut rożny dla Anglii. Dogranie piłki, rzut rożny. Stones! Piłka wybita z pola karnego. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Pulisic. W ostatniej chwili przejęli. Trippier. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Jedlin. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Ładna akcja skrzydłem jest Jozy Altidore. Kapitalnie to obronił, choć wydawało się, że musi być bramka.
Znakomita interwencja bramkarza z takiej odległości, taki strzał i nie ma gola. Jak on to zrobił?
No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
Mogą wspólnie konstruować ten atak. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Raheem Sterling. Jesse Lingard. Harry Kane. Jesse Lingard. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Ale wspaniała akcja, co z niej wyniknie? Kane. Sterling. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Może teraz ruszyć skrzydłem. Dobrze udało się przeciąć to podanie. No chyba nie sądził, że... No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły. Gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Henderson. Ali. Raheem Sterling. Trippier. Sterling. Jesse Lingard. Sędzia przyznaje rzut karny dla Anglików. Sędzia upomina gracza.
A mogła być kartka, lepiej niech uważa.
Ach, pięknie! Można się było spodziewać, że zamieni karnego na bramkę, ale zawsze pozostaje niepewność.
Zwłaszcza, że ten bramkarz przecież wiele razy bronił jedenastki.
No, dwa do zera. Ofensywna gra popłaca.
Goal for the host, number nine, Harry Kane.
Brooks.
Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Raheem Sterling. Znowu celne podanie tego zawodnika. Jest Lingard. Z tej pozycji może uderzyć. Tak, tak, mamy bramkę. Ależ akcja, ależ to są emocje, proszę państwa.
Ależ piękna cała ta akcja. Seria podań, doskonałe wyjście na pozycję i fantastyczne wykończenie. Lepiej nie można było tego zrobić.
I jeszcze jedna bramka, powiększają przewagę. No, to już jest ewidentna różnica klasy.
Pomału zaczynamy zastanawiać się, jakie mogą być maksymalne rozmiary porażki przeciwników.
Goal for the host.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Bradley. Amerykanie w ofensywie. Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. Raheem Sterling. Kane. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Fatalne podanie, no i strata. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Harry Kane. Raheem Sterling. Jesse Lingard. Kane. Alli. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes added time.
Bradley. Ryzykowna, ale udana interwencja. Jesse Lingard. Deli. No niby mecz towarzyski, a oni litości dla rywali nie. Mam nadzieję, że druga połowa, która właśnie się rozpoczęła, nie będzie tak jednostronna jak pierwsza. Pulisic. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Oddalają grę od strefy obronnej. Kane. Dele Alli teraz. Blisko pole karne.
I mamy out dla Anglii. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
Całkiem niezła pierwsza połowa, co prawda strzelił bramkę tylko z rzutu karnego, ale i to jest ważne, a poza tym przecież pomogło wypracować prowadzenie do przerwy.
Grali wysokim pressingiem, no i przejęli piłkę w środkowej części boiska. Deli. Daleko wybijają. Anglicy rozpoczną zza linii bocznej. Trener Amerykanów wprowadzi za moment na boisko nowego zawodnika. Jesse Lingard. Harry Kane. Sterling. No teraz mają szansę. Może zdecydować się na strzał. No bramkarz mocno i daleko na połowę rywala. Kane. Szansa na oddanie strzału. Gol! Tak jest! Wspaniała postawa zawodników. Widać też tę radość kibiców na trybunach.
Z tak małej odległości niby wystarczy przyłożyć nogę, ale najpierw trzeba się znaleźć we właściwym miejscu, we właściwym czasie.
Ależ on dzisiaj jest skuteczny. Trafia do bramki już drugi raz. Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie.
Goal for the host, number eight, Jordan Henderson.
Brooks. Alexander Arnold. Jedlin. No, bardzo optymistycznie. I piłka po strzale leci obok bramki.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki, może następnym razem będzie lepiej.
Walker. Harry Kane. Raheem Sterling. No, jest w niezłej formie.
Zdecydowanie się dziś wyróżnia i pokazuje się z naprawdę dobrej strony.
Z tego podania może być bramka. No, strzela! Ajaj, nie ma bramki.
Doskonała praca obrońcy, nie pozwolił mu spokojnie złożyć się do tego strzału. Przez chwilę było gorąco.
Bradley. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Trippier. Raheem Sterling. Bradley. Piłka idealnie za plecy obrońców. Ależ zaprzepaścił tę sytuację. Miał przed sobą już tylko bramkarza.
Mało brakowało, ale powinien lepiej uderzyć, zamiast po prostu iść na siłę.
Raheem Sterling. No, może być groźnie. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Sterling i Harry Kane. Sterling musi to trafić. Znakomicie bramkarz, duże brawa za tę interwencję. Bradley. Będziemy mieli zmiany, zawodnicy czekają już przy linii bocznej.
Trener zaraz wprowadzi któregoś z nich do gry.
Blisko już do bramki. Henderson. Kane. Raheem Sterling. Dele Alli teraz. Piłka trafia do przeciwników. I mamy out dla Anglii. No, schodzi z boiska w pełnej chwale, słuchając owacji kibiców.
Tak, ewidentnie to był dla niego dobry...
Harry Kane strzela! No, zażegnali niebezpieczeństwo. Loftus-Cheek, Deli, Marcus Rashford, piłka u Kane'a. Z tej pozycji może uderzyć. Piłka odbija się od słupka, nie będzie z tego gola i wraca do gry.
Dobra próba, plus za starania. Oby teraz więcej takich, w końcu się uda.
Świetna obrona. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Loftus-Cheek. Pozostało jeszcze dziesięć minut regulaminowego czasu gry. Strata, co zrobi przeciwnik? Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Walker. Henderson. Harry Kane. Ali. Marcus Rashford. Harry Kane. No, będzie gol? Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach. Kapitalnie się zachował. Posłał piłkę prosto w dolny róg. Bardzo trudny do obrony strzał.
Pięknie wycelował, piłka wpadła tuż przy słupku, bramkarz bezradny.
Jeszcze jeden gol umacniający ich prowadzenie.
Z przyjemnością oglądałem ich dzisiejszą grę. Zdeklasowali przeciwnika w każdym elemencie.
Wznowienie od środka, a tu już chyba nic się nie wydarzy.
Number twenty-one, Ruben Loftus-Cheek.
Bezdyskusyjne prowadzenie.
Wiadomo było przed spotkaniem, że nie będzie to zacięty mecz, ale liczyłem, że przeciwnik podejmie jednak walkę.
Sam zapał to za mało, różnica klasy jest ogromna.
No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
Wembley Stadium. Please give a round of applause for today's man of the match, number eight, Jordan Henderson.
Jest przejęcie i mają szansę. Jeszcze tylko sto dwadzieścia sekund do końcowego gwizdka. Bradley.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Bradley. Ależ pechowe podanie i strata. Przeciwnicy przejmują piłkę. Zaskakująco dobry mecz to.